W Paryżu przez aklamację przez 190 parę państw świata zostało przyjęte porozumienie paryskie i to porozumienie paryskie jest wielkim sukcesem, sukcesem również i Polski. Dlaczego? Dlatego, że zaczynamy rzeczywiście realizować politykę klimatyczną po roku 2020 do końca obecnego wieku. I w tej polityce, w odróżnieniu od tego, co działo się w Europie poprzednio, przywiązujemy wagę nie tylko do redukcji emisji, ale również przywiązujemy wagę do tego, aby wykorzystywać dwutlenek węgla z atmosfery po to, żeby regenerować układy przyrodnicze, żeby regenerować gleby rolne po to, żeby produkowały więcej żywności i lepszą żywność. Chcę powiedzieć, że węgiel organiczny, ten, który bierze się z dwutlenku węgla poprzez pochłanianie, poprzez rośliny, dostając się do gleby, zapewnia lepszą produkcję tych gleb, a również i większą sprawność pod względem produkcji, oddawania dobrej wody i dobrego powietrza. To samo się dzieje, gdy wykorzystujemy dwutlenek węgla do regeneracji lasów albo do sadzenia lasów. Sadzenie lasów to jest nic innego jak pochłanianie dwutlenku węgla z atmosfery po to, żeby powstawało drewno, żeby występowały tam gatunki, które są związane z lasami, a więc też działanie na rzecz z jednej strony produkcji bezemisyjnego surowca, jakim jest drewno, które można świetnie wykorzystywać przecież do budowania domów, jak również jako materiał chociażby do produkcji niezbędnych przedmiotów dla człowieka, chociażby jak mebli, ale również jest to związane z ochroną bioróżnorodności, a im bardziej bogaty las, tym więcej z jednej strony pochłania dwutlenku węgla z atmosfery, ale z drugiej strony więcej oddaje tlenu do atmosfery, tlenu, który jest niezwykle potrzebny do życia, jak również oddaje nie tylko czystsze powietrze, ale również i lepszą wodę. A więc jest to wielki sukces z tego punktu widzenia. Rzeczywiście zaczynamy się po roku 2020 martwić o losy całego świata i porozumienie paryskie mówi wyraźnie, że w tym porozumieniu mają uczestniczyć nie tylko wysoko rozwinięte państwa świata, ale wszystkie państwa świata, a mają uczestniczyć w tym zobowiązaniu z wykorzystaniem swoich możliwości, swojej specyfiki poszczególnych państw z punktu widzenia gospodarczego. Specyfika Polski polega na tym, że naszym podstawowym nośnikiem energii jest jednak węgiel kamienny i węgiel brunatny, więc tu wynegocjowaliśmy w ten sposób, że po roku 2020 Będziemy starali się coraz mniej emitować dwutlenku węgla do atmosfery, spalając węgiel kamienny i węgiel brunatny, który będzie ciągle jakimś gwarantem polskiego bezpieczeństwa energetycznego, a z drugiej strony ten dwutlenek węgla, który wyemitujemy, będziemy mogli sobie wliczyć w bilansie emisji w ten sposób, że będziemy go pochłaniali przez polskie lasy państwowe po to, żeby wzmóc, powiedzmy, no, jakby pojemność tych lasów państwowych, czyli będziemy z jednej strony emitowali, a z drugiej strony pochłaniali. To pochłanianie możemy również robić nie tylko w Polsce, ale również poza granicami kraju, bo to jest porozumienie globalne. A więc jest to rzeczywiście duży sukces, duży sukces Polski. Polska odegrała w Paryżu dość znaczną rolę i wszelkie te postulaty polskie zostały uwzględnione. I tu chciałem za to serdecznie podziękować obecnej polskiej dyplomacji, dyplomacji reprezentowanej przez najwyższych urzędników w państwie, a mianowicie przez pana prezydenta, który latem ubiegłego roku świetnie rozpoczął już jako prezydent jego wystąpienie w ONZ-cie nawiązywało do spraw właśnie polityki klimatycznej, które nawiązywało również do tego, że Polska to kraj ogromnego sukcesu, który dokonał wraz z rozwojem gospodarczym dużej redukcji emisji dwutlenku węgla do atmosfery przy równoczesnym wzroście gospodarczym. Później pojechaliśmy do Paryża, tam wystąpienie pani premier również w tym stylu pokazywała Polskę jako kraj sukcesu, jako dumny kraj, który ma swoje ogromne osiągnięcia i że Polska chce odgrywać rolę wiodącą w zakresie koncepcji zrównoważonego rozwoju realizowanej przez politykę klimatyczną. No i później moja aktywność również, moje wystąpienie na posiedzeniu wysokiego szczebla, które nawiązywało do wystąpienia zarówno pana prezydenta, jak również do pani premier, które również mówiło, że Polska to kraj, który powinien odgrywać wiodącą rolę w polityce klimatycznej, nie tylko w Europie, ale również i na świecie, jako przykład. Przykład koncepcji realizacji zrównoważonego rozwoju. A więc jest to sukces. Pani premier podpisała to porozumienie w Paryżu. Rozpoczął się proces wprowadzania tego w życie, a więc proces ratyfikacji i na to mamy 4 lata, żeby przekonywać inne państwa świata, żeby wprowadziły w życie to porozumienie. A to porozumienie wejdzie w życie wtedy, kiedy ratyfikują go państwa, których ogólna emisja dwutlenku węgla do atmosfery stanowi 55% emisji w układzie światowym. A więc nie tylko dotyczy to spraw związanych z państwami wysoko rozwiniętymi, ale również z takimi państwami, z takimi wielkimi gospodarkami jak Chiny, jak Indie. To są te państwa, które posiadają dużo ludności, a wprawdzie mniej emitują w przeliczeniu na głowę mieszkańca, ale za to w globalnej emisji są bardzo duże.